Popełniłem błąd, odpowiadając na komentarz do filmu zatytułowanego Co jest naprawdę złego w modleniu się do Jezusa. Komentujący uważa, że Izajasza 9:5-6 jest dowodem na to, że Jezus jest Bogiem. Czytamy: Albowiem dziecię się narodziło, syn został nam dany i spocznie władza na jego barkach. Nazwano go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. Odpisałem, że to niewłaściwe tłumaczenie oddające słowa Izajasza pierwotnie napisane w języku hebrajskim, w którym nie ma wielkich liter określających rzeczownik własny, Bóg Mocny. Myślałem, że to powinno być napisane małymi literami, Bóg Mocny, ponieważ w angielskim rzeczownik pisany wielką literą to imię, więc odnosi się konkretnie do kogoś lub czegoś. Jeden z rzeczowników własnych, który wszyscy dobrze znamy, to Chrystus. Chrystus pochodzi od greckiego słowa Christos i znaczy pomazaniec. Wynika z tego, że wszystkie dzieci Boże, ci, którzy narodzili się z góry, są namaszczeni Duchem Świętym, więc wszyscy są pomazańcami Christos z małej litery. Nie oznacza to, że są oni małymi duplikatami tożsamości Jezusa Chrystusa. Nie, oni są namaszczeni tak jak On, ale Jego namaszczenie jest charakterystyczne, więc odnosimy się do Niego jako Chrystusa, Mesjasza, Syna Boga Żywego. Mateusza 16:16. Rdzeń greckiego słowa namaszczenie jest używany zarówno w odniesieniu do Jezusa, jak i Jego uczniów, dzieci Bożych. Tym zaś, który utwierdza nas wespół z wami w Chrystusie, greckie Christos. I który nas namaścił, greckie Christos, jest Bóg. On też wycisnął na nas swoją pieczęć i jako zadatek zostawił Ducha w naszych sercach. 2 Koryntian 1:21. Aby zilustrować, jak bardzo ważne może być to rozróżnienie dla naszego rozumienia prawdy i unikania bycia wprowadzanym w błąd przez ludzi, zobacz werset, którym wszyscy świadkowie zostali naświetleni publikacjami Strażnicy. Bo powstaną fałszywi Chrystusowie oraz fałszywi prorocy i będą czynić wielkie znaki i cuda, żeby, jeśli to jest możliwe, w błąd wprowadzić nawet wybranych. Mateusza 24:24, przekład Nowego Świata. Pisząc fałszywy Chrystus wielką literą, świadkowie byli przekonani, że muszą się mieć na baczności i uważać na ludzi podających się za Jezusa Chrystusa.
Na przykład tu mamy takie błędne ukierunkowanie, którym karmiła nas strażnica, dotyczące tego, jak interpretować Mateusza 24:24. Późniejsze wersety opisują dłuższy okres czasu, czas, w którym tacy ludzie jak Żyd Bar Korba poprowadził rewoltę przeciwko rzymskim ciemiężcom w latach 131-135 naszej ery, lub kiedy znacznie późniejszy przywódca religii bahaickiej twierdził, że jest Chrystusem, który powrócił, i kiedy przywódca Dukaborów w Kanadzie wyznał, że jest Chrystusem Zbawicielem. Ale tutaj Pan Jezus ostrzegł naśladowców, aby nie dali się zwieść twierdzeniom ludzkich pretendentów. Strażnica z 1975 roku, artykuł Dlaczego nie powiedziano nam o tym dniu i godzinie? Niektóre Biblie nie popełniają błędu, określając tu Chrystusa jako rzeczownik własny, pisząc go wielką literą. Na przykład przekład New American Standard Bible. Pojawią się bowiem fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i dokonywać będą wielkie znaki i cuda, aby zwieść, jeśli to możliwe, nawet wybranych. Ale lepszym tłumaczeniem jest oddanie Christos w języku angielskim, tak jak to czyni przekład 2001 Translation. Ponieważ powstaną fałszywi pomazańcy i fałszywi prorocy. Będą oni czynić tak wielkie czyny i znaki, że będą w stanie wprowadzić w błąd nawet wybranych. Mateusza 24:24. Może gdybym nie wypatrywał przywódców, którzy twierdzą, że są reinkarnowanym Jezusem Chrystusem, to może zdałbym sobie sprawę, że Rutherford, Knorr, Fred Franz i wszyscy członkowie ciała kierowniczego twierdzili, że są pomazańcami. Wszyscy ci pomazańcy w religii JW wygłaszali prorocze przepowiednie. Tak więc ja i inni świadkowie byliśmy przez lata wprowadzani w błąd przez fałszywych pomazańców i proroków z biura głównego JW i nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak przekręcili ostrzeżenie Jezusa, abyśmy nie spostrzegli, że odnosi się ono do nich. Wracając do tematu, czy Bóg mocny w Izajasza 9:6 powinien być pisany wielką literą i dlaczego? Tak, powinien być pisany wielką literą, ale nie dlatego, że Jezus jest Bogiem. Powinien być pisany wielką literą jako Bóg mocny, ponieważ jest jednym z czterech określeń nadanych Jezusowi Chrystusowi i jako takie stanowi imię. Ale, i w tym rzecz, że rzeczownik własny, pisany wielką literą lub wyrażenie rzeczownikowe jest określeniem, które identyfikuje konkretną rzecz lub osobę jako wyjątkową. Ludzie mylą się, gdy twierdzą, że rzeczownik własny Bóg nie odnosi się do Boga jako osoby, ale raczej do natury Boga.
Natura Boga, zapytasz? Bóg ma naturę? Nie, nie ma. Ale według propagatorów, że Jezus jest Bogiem, tak jest, a ta natura to boskość. Dobrze, przyjmijmy tymczasowo założenie, że Bóg to boska natura, że to jest boskość. To nadal nie oznacza, że Jezus jest Bogiem. Spróbujmy to wyjaśnić za pomocą ilustracji. Księga Izajasza 9:5 nadaje Jezusowi tytuł lub imię Książę Pokoju, również pisane wielką literą. Jeśli mówię Książę Pokoju, wiesz, że mam na myśli tylko Jezusa Chrystusa. Książę należy do rodziny królewskiej, tak jak Jahwe. Jednak Jahwe nie jest księciem pokoju, lecz królem wieczności. Psalm 10:16. Zarówno Bóg, jak i Jezus mają władzę królewską, ale obie te władze są odrębne. Podobnie obaj są boscy, ale tylko jeden jest Bogiem, z rzeczownikiem własnym pisanym wielką literą. Jeden jest nazywany Bogiem, a drugi Jezus może być nazwany Bogiem, ale nie wielką literą, nie jego imieniem. Trudno jest przedstawić rozsądny argument przeciwko takim dowodom, więc komentujący przeszedł do taktyki mającej odwieść czytelnika od faktów. Oto jak komentujący polemizował z moimi argumentami do Beroin Pickets. Eric, sprawdziłem na Bible Gateway, aby zweryfikować twierdzenie, że Izajasza 9:6 jest złym tłumaczeniem i powinna być użyta mała litera B w Bogu mocnym zamiast dużej litery B w Izajasza 9:6. Sprawdziłem wszystkie przekłady i nie znalazłem żadnego tłumaczenia, gdzie użyta by była mała litera B w Izajasza 9:6. Żadnego. 0. Erik. 0. Czy możesz sobie wyobrazić, co ty robisz? W sumie to nawet NWT używa wielką literę B. Czy naprawdę uważasz, że jedynym badaczem Biblii, który rozumie tłumaczenie lepiej niż wszyscy inni, jest brat Erik? Naprawdę? Chciałbym, aby miłujący prawdę przejrzeli na wylot taktykę komentującego. W tym przypadku lekceważy dowody, wprowadzając szereg błędów logicznych. Osoba ta była w stanie upchać przynajmniej 4 różne błędy logiczne w tym krótkim akapicie. Pamiętaj, komentarze są publiczne i każdy może je przeczytać. Pierwszym błędem logicznym jest nawiązanie do ogólnej opinii. Komentujący wykazał, że ponieważ żadne tłumaczenie nie podaje małej litery Boga w Izajasza 9:6, twierdzenie musi być fałszywe. Ten błąd zakłada, że opinia większości jest poprawna. Ale spójrz na historię Biblii. Ilu z proroków posłanych przez Boga, aby ostrzegali lud, było w większości?
Większość zazwyczaj się myli. Jezus powiedział, abyśmy unikali większości, ponieważ szeroka jest droga, która prowadzi do zagłady i wielu przez nią wchodzi. Mateusza 7:13. Nie twierdzę, że komentujący jest na drodze do zagłady. Twierdzę tylko, że nawiązanie do ogółu jest błędem logicznym, który sam w sobie niczego nie dowodzi. Następnie jest błąd odwołania do autorytetu. Komentujący sugeruje, że ponieważ wszystkie tłumaczenia, nawet przekład Nowego Świata, używają wielką literę B, moje twierdzenie musi być błędne. Ten błąd opiera się na autorytecie tłumaczy, zamiast odnosić się do rzeczywistego argumentu. Ponownie, akceptowanie argumentu jako prawdziwego, ponieważ uczeni twierdzą, że tak jest, jest pułapką, której musimy unikać. Pan powiedział: publicznie wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, ponieważ zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i intelektualistami, a objawiłeś je małym dzieciom. Tak, Ojcze, ponieważ taki jest sposób, który zatwierdziłeś. Mateusza 11:25. Tak więc ponownie, to dowody muszą zostać zbadane. Nie możemy polegać na ludziach, którzy powiedzą, co jest prawdą, bez względu na to, jakie jest ich wykształcenie. Oni mogą nas prowadzić, ale ostatecznie jedyny autorytet, jaki możemy przyjąć, pochodzi od Boga poprzez Jego Słowo. Następny błąd znany jest jako strawman. Komentujący błędnie przedstawia mój argument, sugerując, że uważam się za jedynego biblistę, który rozumie tłumaczenie lepiej niż cała reszta. Tak nie jest. Tak naprawdę nie uważam się za biblistę. Wolałbym być jak małe dziecko, o którym mówił Jezus. Na koniec komentujący angażuje się w atak ad hominem. Zakwestionował moją wiarygodność, sugerując, że nierozsądne jest wierzyć, że Erik tłumaczy lepiej niż wszyscy inni bibliści. Ponownie, jeśli uda mu się skłonić innych do odrzucenia tego, co mówię, jako bezwartościowe, ponieważ to ja to mówię, to sprawi, że pominiesz właściwy argument. Więc jaki jest argument, który pokazuje, że Izajasza 9:6 dowodzi, że Jezus nie jest Bogiem? Skoro komentujący twierdzi, że nawet przekład Nowego Świata używa dużej litery B, proszę spojrzeć na to, co w tym przekładzie napisano w Izajasza 9:6. Albowiem dziecię narodziło się nam, syn został nam dany, a władza spocznie na jego barkach. Będą go nazywać cudowny doradca, potężny Bóg, wieczny Ojciec, Książę Pokoju. Jak wspomniałem wcześniej, rzeczownik własny jest pisany wielką literą. To, co widzimy w tym wersecie, to właściwe wyrażenia, rzeczownik z modyfikatorem, tytuł, który stał się imieniem, ponieważ ten tytuł został powiązany z konkretną osobą.
Cztery imiona wszystkie odnoszą się do Jezusa Chrystusa. Cudowny doradca, potężny Bóg, wieczny Ojciec, Książę Pokoju. Na świecie jest wielu doradców i niektórzy z nich są wspaniali, ale jest tylko jeden, którego rada jest tak wspaniała, że zasługuje na miano cudownego doradcy. Jeśli powiem, że cudowny doradca mówi, abyśmy zrobili to i to, wiecie, że mam na myśli Jezusa. Podobnie, jest wielu bogów. Paweł napisał, zaprawdę, jeśli rzeczywiście istnieją ci, których zwą bogami, czy to w niebie, czy na ziemi, jest zresztą wielu bogów i wielu panów. 1 Koryntian 8:5. Biblia nazywa szatana bogiem tego systemu rzeczy i jest on potężnym Bogiem, ponieważ cały świat jest pod jego władzą. Wiemy, że jesteśmy z Boga, a cały świat jest w mocy złego. 1 Jana 5:19. Szatan, który jest Bogiem tego świata, zaślepił umysły tych, którzy nie wierzą. 2 Koryntian 4:4a. Po tym jak szatan zabił Jezusa przez ludzkich sług, nasz Pan został wskrzeszony przez Boga, a następnie Bóg, jego Ojciec, dał Jezusowi wszelką władzę w niebie i na ziemi. Mateusza 28:18. Stąd imię potężny Bóg. Ponownie, rzeczownik własny nie odnosi się do natury, ale raczej jak imię identyfikuje osobę. Jeśli zapytasz kogoś, nawet z niewielką wiedzą biblijną, kto jest księciem pokoju, odpowie Jezus. Każdy wie, że Bóg nie jest księciem pokoju. Ostatnie wyrażenie rzeczownikowe jest tym, które najbardziej dowodzi, że osoba, do której odnosi się Izajasz w wersecie 6, nie jest Bogiem, ponieważ jednym z jego czterech imion jest odwieczny Ojciec. Niektórzy mogą zapytać, ale czy Bóg nie jest wieczny i czy Bóg nie jest naszym Ojcem? Tak. Uczniowie Jezusa nazywali Boga Ojcem i mówili o Jezusie jako o bracie. Jak Jezus może być jednocześnie moim bratem i moim Ojcem? Nie może. Jednak w Biblii pisze, że będzie miał własne dzieci. List do Hebrajczyków to potwierdza, wszystko należy do Boga i wszystko zostało stworzone Jego mocą. Więc Bóg postąpił słusznie, kiedy uczynił Jezusa wydoskonalonego przez cierpienie, tak Jezus doprowadził wiele dzieci Bożych do zbawienia i do udziału w Jego chwale. Jezus i ludzie, których czyni świętymi, należą do tej samej rodziny. Dlatego On nie wstydzi się nazywać ich swoimi braćmi i siostrami. Powiedział nawet do Boga, oznajmię im Twoje imię i będę opiewał Twoją chwałę, gdy spotkają się, by oddać Ci cześć. Oznajmił też, będę ufał Bogu. Następnie powiedział, oto ja i dzieci moje, które dał mi Bóg. Hebrajczyków 2, 10-13.
Jeśli więc jesteśmy dziećmi Bożymi i braćmi Chrystusa, a przynajmniej próbujemy nimi być, to kim są dzieci, które Bóg daje Jezusowi, aby mógł zostać nazwany wiecznym Ojcem? Aby odpowiedzieć na to pytanie, zacznijmy od Łukasza 3:38. Jest to końcówka rodowodu, który prowadzi od Jezusa aż do Boga. Syna Enosza, syna Seta, syna Adama, syna Bożego. Przekład Nowego Świata. Gdyby Adam pozostał wierny, nie zostałby wydziedziczony z rodziny Bożej. Wszyscy bylibyśmy dziećmi Bożymi przez naszego praojca Adama, który nadal byłby z nami. Jezus mówił o dwóch zmartwychwstaniach w Jana 5:29, z których drugim jest zmartwychwstanie sądu. Tak więc w Królestwie Bożym Jezus będzie panował jako król przez 1000 lat. W tym czasie nastąpi sąd nad tymi, którzy przeżyją Armagedon, jak również nad tymi, którzy zostaną wskrzeszeni w drugim zmartwychwstaniu. Spójrzmy teraz na 1 do Koryntian 15:45, aby zobaczyć, jak Jezus przychodzi jako wieczny Ojciec i jak to jest, że Bóg daje mu dzieci. Tak jest napisane, pierwszy człowiek Adam stał się istotą żywą, ostatni Adam duchem ożywiającym. Z Łukasza 3:38 dowiadujemy się, że Adam był synem Bożym, a przez Adama, gdyby pozostał wierny, wszyscy bylibyśmy nazwani synami Bożymi. Jednak zostaliśmy osieroceni z powodu niewierności Adama. Teraz nasz Ojciec zapewnił środki do zastąpienia Adama. Zamiast odziedziczyć śmierć, możemy dziedziczyć życie. Ostatni Adam, Jezus, stał się duchem ożywiającym. Otrzymał od swego Ojca moc i obiecał zmartwychwstanie. Zapewniam was, że nadchodzi czas. Rzeczywiście, już nastał, kiedy umarli usłyszą mój głos, głos Syna Bożego. A ci, którzy słuchają, będą żyć. Ojciec ma życie w sobie i udzielił tej samej życiodajnej mocy swemu Synowi, co nie miałoby sensu, jeśli Jezus zawsze był Bogiem. I dał mu władzę sądzenia wszystkich, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nie dziwcie się. Rzeczywiście, nadchodzi czas, kiedy wszyscy umarli w grobach usłyszą głos Syna Bożego i zmartwychwstaną. Ci, którzy czynili dobro, zmartwychwstaną, by doświadczyć życia wiecznego, a ci, którzy trwali w złu, powstaną, aby doświadczyć sądu. Jana 5, 25-29.
Ci, którzy umarli w Chrystusie, wypełniając wolę Bożą, zmartwychwstaną w pierwszym zmartwychwstaniu do życia, aby panować z Jezusem w Królestwie Bożym. Są oni braćmi Jezusa, dziećmi Bożymi. Zobacz 1 Tesaloniczan 4:17, Objawienie 25. Ci, którzy z jakiegokolwiek powodu nie wypełniali woli Bożej, zostaną osądzeni w drugim zmartwychwstaniu w Królestwie Bożym. Nie zostaną oni automatycznie potępieni, jak nauczają niektóre religie poprzez swoją interpretację Biblii. Pamiętasz złoczyńcę na krzyżu obok Jezusa, który okazał skruchę w ostatnich godzinach życia? Pan mu przebaczył i obiecał, że będzie z nim w raju. Zobacz Łukasza 23:39 do 43. Widzimy, że skrucha jest kluczem, bez względu na to, jak ciężkie mogą być przeszłe grzechy. Ponieważ Jezus otrzymał moc, aby dać życie, może adoptować tych potomków Adama, aby stali się jego dziećmi i odziedziczyli wieczne życie, jeśli zdecydują się przyjąć Jezusa jako ich Zbawiciela podczas jego panowania nad ziemią. Wszystko to potwierdza relację między Bogiem Ojcem a Jego jednorodzonym Synem, wyjaśnił to Paweł w 2 Koryntian 8:4-7. Nie ma Boga prócz jednego, a nawet jeśli są tak zwani bogowie, czy to w niebie, czy na ziemi, gdyż rzeczywiście jest wielu bogów i wielu panów. Dla nas jednak jest tylko jeden Bóg, Ojciec, od którego wszystko pochodzi i dla którego żyjemy. I jest tylko jeden Pan, Jezus Chrystus, przez którego wszystko się stało i dzięki któremu żyjemy. Ale nie wszyscy posiadają tę wiedzę. To, co Paweł pisze do Koryntian, ma sens, prawda? Ojciec, od którego wszystko pochodzi, łącznie z Jezusem, Jego jednorodzonym Synem. Jezus stał się tym, przez którego wszystko przyszło i przez którego żyjemy. Ojciec wyznaczył swego Syna jako Pana, aby uczynić wszystkie rzeczy. To jest tak łatwe do zrozumienia. Wszyscy wiemy, że Ojciec jest przed Synem, więc po co to komplikować? Kto korzysta na komplikowaniu relacji między Ojcem, Synem a wierzącym, tobą i mną? Paweł kończy swoją wypowiedź do Koryntian pisząc: nie wszyscy posiadają tę wiedzę. To jest prosta, nieskomplikowana wiedza. Jak to możliwe, że nie wszyscy to rozumieją? Ponieważ tę prawdę zdobywa się nie dzięki sprawności intelektualnej, ale dlatego, że została objawiona przez Boga. Na koniec chcę podzielić się myślą, która ma związek z tym, dlaczego niektórzy rozumieją związek między Bogiem a Synem, a inni nie. Pamiętajcie, że to, co zaraz przeczytam, stało się pod koniec służby Jezusa, po tym jak uczniowie byli z Nim przez długi czas.
Gdy Jezus przybył do Cezarei Filipowej, zapytał swoich uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? Odpowiedzieli, niektórzy za Jana Chrzciciela, inni Eliasza, a jeszcze inni Jeremiasza lub jednego z proroków. A wy? Zapytał. Kim według was jestem? Szymon Piotr odpowiedział, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Jezus odpowiedział, Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, gdyż nie zostało to objawione tobie przez ciało i krew, ale przez Ojca mego, który jest w niebie. Mateusza 16, 13-17. Dowody mieli przez cały czas, kiedy byli z Jezusem, ale dopiero na końcu zrozumieli, kim naprawdę był, nie z powodu samych dowodów, ponieważ wszyscy inni widzieli te same dowody, ale dlatego, że nasz Ojciec w niebie im to objawił. Dlaczego ludzie uważają Jezusa za Boga pomimo dowodów na to, że nim nie jest? Dla nas, jak pisze Paweł, jest tylko jeden Bóg Ojciec. To Jezus tak odpowiedział. Posiadamy tę wiedzę, ponieważ Bóg ją objawia. A jeśli jej nie posiadamy, to znaczy, że On nam jej nie objawił. Proszę pamiętać, że to nie są moje słowa, to zostało zapisane w Biblii. Słowa Pawła, które właśnie przeczytaliśmy, są jednoznaczne. Dziękuję za uwagę.